Siemaneczko, to jest zbymek dwanaście i dzisiaj jestem na feriach. No i y, na początku na wstępie był kotek, a teraz nagrywam, jak jestem. Y, jak wiecie, no to jak będą komentarze, to napiszcie w komentarzu od środka, jakie to jest auto. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Napiszcie, y, jak ja byłem. Ja już teraz jestem ostatni dzień na feriach, tylko po prostu mówię, że jestem na feriach, bo nie miałem kiedy tego nagrać. No i jak byłem w tym sklepie z maszynami, to jeszcze byłem na feriach. No. No dzisiaj już jadę do domu z ferii. No i nagram Reksia, jak przyjedziemy, może we wtorek nagram Reksia. Może nie być komentarzy, to wam powiem, jakie to jest auto. Takie. Teraz oprowadzamy. No, ja już oprowadzałem w wakacje, no ale mogę jeszcze raz wam tutaj. Tu są rowery. A ten kot, co był na początku, to się Felix nazywa. A tutaj są rowery. Tutaj pies, Łatek się nazywa. Tu jest talerzówka. No, taka chyba Famarol Słupsk. Dziadek ma taką starą. Kupił chyba z jakiegoś złomu. Tam otworzę wam i pokażę wam. Talerzówki Bomyt były, jak byłem w tym sklepie rolniczym. Tu jest Agromet Z sześćset dziewięć. Tutaj jest przyczepka jednoosiowa. Dziadek sam pospawał. Taka fajna. Trochę jej nie widać. Na wakacje wam ją pokażę, bo może będzie gdzieś tutaj stać. Fajna ona. Tu drzewko. Tutaj kurki. Tam je chyba widać. Albo jak nie widać, to one tam sobie są, bo na dwór nie chcą wyłazić. Teraz przejdziemy do opryskiwacza.
Tu mamy opryskiwacz, tutaj mamy. Nie wiem jaki pilmet, czy tam jakiś tam. Tam pisze jakieś bury, nie wiem jaki to jest. czterysta litrów. Tutaj już susik, trochę go nie widać, ale ja chyba go wam pokazywałem już. Tam są kartofelki. Tam trzydziesteczka. Ja tam teraz pójdę na tył. Tutaj klotka jest. No tutaj dziadek tutaj wszystko robi. Tutaj wózyczek, tam słoma. Tutaj jest kos. O, tutaj idzie ten kocek, co był na początku, Felix. O, o, ciechowie. Tutaj zboże. Tam do góry jest taki strych mi z tyłu. Tutaj owies. O, tutaj jest kotek. Tutaj rozrzutnik jest. Tutaj mamy ten siewnik, poznaniaczek. Tam przejdę, jest zgrabiarka. Już dziadek nie ma nic, żeby tym zgrabiać, no ale sobie zostawił. Zgrabiarka Agromet Z sześćset trzydzieści cztery chyba. Tutaj jest Wigry trzy, tamten to chyba był jakiś ruski. Tutaj trochę widać, taki żółciutki. Tu idziemy teraz do pługów. Tutaj beczka jeszcze. Tam pługi. Tutaj są brony. No tutaj jest Unia Grudziądz pod dorywka. Co tam pisze? Chyba siedemdziesiąty piąty rok. Jeszcze będziecie widzieć może. O. Tutaj jest taki uspawany przez dziadka pług. Jednoskibówka mały. Tutaj był do obornika, do gnoju taka maszyna. Kultywatorek tu jest. Płuczek. No i obsypnik. No i tutaj większe brony, a ja już się będę z wami żegnać. No i cześć!